Cześć, witam Was w kolejnym odcinku z DTS F1 Esports League i zapraszam Was do oglądania Baku, tor uliczny. Łatwo tutaj popełnić błąd, co w ostatnim czasie mi się często <laughs> zdarza, ładnie mówiąc. No i zapraszam Was na kwalifikacje. Tutaj już końcówka okrążenia w Q1. Q1 na medach, bo wziąłem komplet pośredni opon, żeby mieć jeden komplet więcej medów na wyścig. Właśnie ten komplet z kwalifikacji, dlatego zależało mi, żeby Q1 przejść na softach i jednocześnie zrobić jedno okrążenie, żeby jak najmniej zużyć medy. No i tutaj już będziemy kończyć to okrążenie. Jak widzicie, na razie jestem bez czasu i tutaj sobie na 10 minut do końca spokojnie wyjechałem.
Takie sobie kółko.
No i tutaj czas minuta 42 716, szóste miejsce, ostatecznie siódme.
W wyniku Q1.
Przechodzimy na jednym okrążeniu na medach w Q1.
Williams zaskakująco dobrym tempem.
No i to było coś, co chciałem zrobić. Plan na Q2 to jedno kółko na softach. To się nie udało, bo popełniłem błąd. No i nie miałem czasu, musiałem w końcówce wyjechać na nowych softach. No i tutaj już znowu jestem na końcu okrążenia, tutaj wyjście z ostatniego zakrętu, no i teraz ta prosta, no i te łuki, które oczywiście pokonujemy na pełnym gazie. Tutaj poprawa względem zeszłego okrążenia. Nie jest to może jakiś wybitny czas, ale starczy on na spokojnie, żeby przejść do Q3. Tutaj już tylko prosta startowa z użyciem systemu DRS, tutaj już ERS na wykończeniu poniżej 10%. I przekraczamy metę, szóste miejsce, tak jak w Q1, tylko tym razem na softach.
Szóste miejsce raptem.
Tutaj wyniki Q2, na spokojnie wchodzimy.
Black King odpada.
Tak, tutaj byłem zaskoczony, że Blacking odpada, obecny lider tabeli Ligi DTS.
Obecny lider klasyfikacji. To brakło.
A tutaj już przechodzimy do tym razem pełnego kółka. Ostatnie kółko w Q3. Tutaj po pierwszym kółku trzecie miejsce.
Dobra, jadę ostatnie kółko tak.
Byłem zadowolony z pozycji, ale nie z czasu, bo wiedziałem, że tutaj Shark, Poczciwus, oni mogą zrobić o wiele szybsze czasy. No jednocześnie wiedziałem, że stać mnie na podgonienie prezesa czy Rado. Pomimo tego, że Rado miał tu świetne tempo, co zobaczycie w dalszej części tego filmu. No ale zapraszam Was teraz na okrążenie w Q3. Drugie okrążenie w Q3.
Prezes się wycofał. A prezes odpada. W sekcji zamkowej. Źle pierwszy zakręt. Ile tu się nagle DNF-ów powspało, co jest?
Jak mi serce nawala, ja pierdzielę. Straciłem trochę na wyjściu z ostatniego. No mi jaksów zabrakło. I ja. Gdybym nie zepsuł ostatniego sektora, to wyjście z ostatniego... Ile tu zabrakło do rada? Niewiele. Gdybym nie zepsuł pierwszego i ostatniego zakrętu, to byłoby jeszcze tego dohamowania w ostatnim. Kurde, te trzy błędy, nieduże. P3, okej.
No i tak prezentują się wyniki Q3. P3 na starcie to jest całkiem dobra pozycja.
Jedziesz czwarty z fastest lapem.
No i tutaj będziemy już przechodzić do wyścigu.
Dobra, już nie przeceniaj swoich możliwości.
Ze mną, jak możecie usłyszeć na kanale, Prezes i Shark Kameleon.
Znaczy, o ile ja się nie rozwalę na tych oponach, to starczy, bo to będzie serio ciężko.
Tutaj dołączyli do mnie na ten wyścig, żeby... No bo smutno mi się siedziało
Najtrudniejszy etap wyścigu,
Naprawdę.
samemu w kwalifikacjach, nie było z kim pogadać.
wszyscy, no środek, no końcówka, szak.
Naprawdę.
Tutaj po drodze był restart sesji, bo
No start na zimnych oponach.
Naprawdę, to pierwsze, na zimnych oponach startować to jest samobójstwo, przysięgam ci.
były lekkie problemy z hostem i no i musieliśmy jeszcze raz postawić sesję.
No ja tu dzisiaj miałem okazję.
Wszyscy w czołówce na medach, prócz Progracza.
Ja jestem ciekaw, czy pod koniec okrążenia Formułującego kogoś
No i tutaj
Nie,
wywalił?
niestety nie udało się ustawić.
zrąbałem ustawienie.
No i zapraszam Was na oglądanie tego wyścigu.
Ja myślałem, że na spokojnie sobie podjadę.
Dobra, dzięki.
Pierwszego wyścigu z kamerą.
Będę miał lepszy margines hamowania.
Myślę, że to będzie ciekawe. Miłego oglądania.
A ty też stoisz z tyłu mega.
A...
To.
Tak, ja wiem. Ja.
Szak.
A.
Dobra, to szykujcie się na masakrę.
Ostrożnie, szak.
No, znów lepszy start. Nie no, w sumie nie aż taki lepszy.
No, który to?
Oj.
Miał ci idioci jeździć, oni się pchacie po lewej. No, super!
O nie. Co się odwaliło?
Kiebas mi w drogę wjeżdża.
Rogacz, to jest samobójstwo, co my robimy.
Dobra, super, po skrzydle. Dziękuję po wyścigu. Nienawidzę się, kurwa. Jak zwykle.
Rogacz. Rogacz mi tu partoli wyścig. Pojedzie na hardach. Nie spowalnia.
A ja z Rado uciekam.
Tak.
All right, let's focus now for the rest of the race.
Wow! Progacz zrobił Leclerca.
Oho.
Poważnie?
Tak, w sensie żyje.
O, kurde, już myślałem.
A rozwalił winga? Czy nie?
Tak, tak.
Ja tak... Nie gadajcie. Bo ja mam też rozwalonego.
No, ma uszkodzenia.
Ja... Pierniczę.
Ale Progacz zdupił też strategię, bo on ma hardy wtedy.
Ja się rozwalę zaraz, autentycznie.
To Kiełbas za mną. A Kiełbas cię rozwalił tak, żeby dostać zgłoszonko, czy nie?
On mi się wepchnął po lewej, ja go zgłoszę później.
A, okej.
Perfidnie mnie zablokował.
No, super. Mnie też wypchnął, także też będzie zgłoszonko. I Black King mnie wyprzedził. Świetnie, naprawdę. Kurde, mało co w bandę nie walnąłem. Pomimo tego, że opóźniłem hamowanie, żeby mu tam miejsce zostawić i byłem poza torem, to on i tak prawie mnie w ścianę wepchnął.
Dobra, teraz liczyć tylko na safety cara i jakieś punkty. Nic na nic nie liczę dzisiaj. Sekcja zamkowa.
Okay, slow
Żaba.
Super.
down, slow down. Your delta's negative, which means you're going too fast.
Co to jest, wirtualny? Tak.
Tak.
Reduce your pace.
O kurde.
Too low, and we're going to risk a penalty. Slow your pace in the virtual safety car is ending.
Nie wiem, nie, odechciało mi się już jechać.
Maintain your pace until we get the green flags. VSC ending.
Przecież się nie będę miał tempa teraz na następnego pit stopu, bo nie będę już znowu zjeżdżał. Ja pierniczę, ja tracę czas na takich ludzi, nie?
Ale co on tak za mną jedzie?
Fuck! Jak ja jestem tępy!
Co to był? Ja pierdzielę, chłopie!
Jak jestem tępy, nie!
Okay, clear. Okay, slow down, slow down. Your delta's negative, which means you're going too fast.
Co ty zrobiłeś? Co to było?
Reduce your pace.
Kurde!
Czemu jest wirtualny?
Ja pierdzielę, ty! Ja prawie jechając 300 na godzinę walnąłem w prezesa, bo on się nagle na torze pojawił. I to nie jako duch, ja go takim fartem ominąłem.
No tyre concerns at the moment, just focus on the driving.
I ja pierdzielę, zawał. Co tam się stało, prezes? Co tam? Prezes jechał do alei, widziałem go kątem oka, jak zjeżdża, on się nagle na mecie pojawia, na środku, na mojej linii, co nie?
A, wiem czemu. Bo on przywalił gdzieś tam w środku przywalił, gra go zrestartowała na ten.
Czemu? A. Okej. Ale ty naprawdę, ja go... To było coś jak Gasly w Baku właśnie, nie wiem, czy kojarzysz, jak on tak uniknął kogoś.
Tak.
To było coś dokładnie w tym stylu, tylko że tu była jeszcze mniejsza odległość.
Będę na Hartleya Kuniku.
Maintain positive delta until the green flags.
Dobra, kaksiu PK.
Jak siupeka?
Tak. Łapią się na deltach.
Kurde, błąd na wyjściu. Matek nie weźmie teraz.
Dobra, progres ma serio słabe tempo.
We're approaching the pit window now, and you're going to be on hards next time.
Tutaj.
No to jest naprawdę, to chciałem się ścigać. Coraz bardziej.
No tak jest.
Tempo wszystko niby mam, a to wiesz.
No tak miałem w Kanadzie, tempo, niby wszystko mam, Kaksiu. Kaksiu się rozwa.
There's been an incident on track, but officials aren't looking to push for a safety car right now.
To jest? Samochód bezpieczeństwa.
Just be careful.
Super. Świeca też się wywalił.
No to ty na tym teraz skorzystasz.
Check your MFD for a new strategy option.
Bardzo. W idealnym momencie się pojawił.
Copy.
Super, ty. No mam jeszcze szansę teraz.
Tam pojazdu.
Tyre condition still looking good.
Okej.
Wszyscy, dobra. O, teraz się zacznie. Dla mnie to jest sytuacja idealna teraz.
Perfect job on the turn in there, mate. Looks like a nice stop time.
Dobra, nikt mnie nie zblokował.
We're happy with that one.
Look after these tyres now. We want to finish the race on this compound.
Achim piątka.
Nie, chyba na prostej startowej będzie dopiero, wiesz? Tak mi się wydaje. To bardzo późno jest.
Tak późno? No tak, zjeżdża.
O, no teraz.
Safety car in this lap. Safety car in this lap.
Weź mów jak coś, jak będziecie restartować.
Let's make sure those tyres are up to temperature.
Dobra.
Remember, there's no overtaking until the timing line.
Poczekaj, bo tu zamieszanie już mam.
No, ja staram się dogrzać opony.
Stay in position until the green flags.
Tylko ja nie wiem, jakie mam zużycie. 7%, dobra.
Rado restart robi. Tył zimny. Jeszcze nie.
Kurde, co on tak zwalnia?
No tu mega powoli jedziemy. Jedź Rado, przecież ty nawet opon nie grze.
Verstappena się bawi.
Bez kitu.
Nie wiem, po cholerę on to robi, przecież i tak nie może wyprzedzać tutaj.
Czekaj, kruszy dojazd do T1. Ruszył!
Dobra. Dobra, ja się tu nie pcham.
Okay, clear.
Ja też się nie pchałem. Kiełbasa teleportuje.
Dobra. Dobra, biorę Boxstera.
No, kiełbasa teleportuje fest. Był we mnie, a nagle się pojawił przede mną.
Use your overtake button more. It's time to utilise some of this energy. Come on.
Achim Bando poleciał. O kurde!
To.
No. Dziękuję.
O kurde! Blokowałem opony, straciłem dwie pozycje.
Poślizgnąłem się. Mam siebie dość dzisiaj, naprawdę. Straciłem przyczepność tam na tym szybkim zakręcie, bo na krawężnik najechałem.
A mi się zblokowały tylnie koła.
I w pełnym gaz.
Jestem za Matkiem i Lukim i Lukim.
Przecież 8 sekund to ja pierniczę. 13 okrążeń, co ja zrobię 13 okrążeń?
To sprawia, że ja go nie wyprzedzę.
To zajebiście. To sobie podgonię was.
Chyba.
A duży pociąg jest?
Ja się
No właśnie, widzę, że to flagi. Mam dość! Wychodzę z tego wyścigu. Pierdolę.
Nice work, mate. That brings you up a place.
Ale zostań ze mną i gadaj.
Nie, idę. Naprawdę, mam dość już.
Dobra, to siema.
Dość.
No i znowu zostałem sam. Oj. Nie. Ale to...
Pitting this lap then. Come into the pits at the end of this lap.
I tyle by było w temacie tego wyścigu. Ja nie mogę, już się układało dobrze i oczywiście to zawsze. Się odechciewa czegokolwiek.
Perfect job from you and the crew there, mate. We're delighted with that.
Teraz tylko safety car mnie uratuje, taka prawda. Miałem podium na tacy.
Okay, good work. Great pass.
Jak mi czwarta pozycja, kurde. Ten co ma występ.
Caution, caution.
Kiełbas DNF.
Be aware there's an incident in the part of the track.
Co tu się wydarzyło?
No overtaking through the yellow flags.
Aha, ale za linią. A, no to... A, i przed nim jestem. Ale jaja. Doktor Matek podium, też gratulacje. Coś się stało z tobą, co się stało?
No i tutaj piąta pozycja na mecie mogła być lepsza, nie jestem zadowolony z tego wyścigu, ale jechałem na wyłączonej trakcji i widać poprawę.
Stało się, już ci mówię. Ostatni zakręt przed sektor bramkową. Spinowałem jak idiota.
Dlaczego było tak dużo błędów w ostatnich wyścigach?
A potem ten przedostatni zakręt przed zakrętem, gdzie się wychodzi na prostą.
Dlatego, że moje manipulatory były zepsute, o czym się dowiedziałem w sumie po czasie.
Nie licząc tych pół zakrętów. Czekaj, mam tu myszkę? Nie mam, no to ten zakręt, gdzie tam teraz Ferrari przejechało przed chwilą, gdzie się kończy drugi sektor.
Manipulator gazu. Będę używał słowa manipulator, żeby tu nikt mnie źle nie zinterpretował z YouTube'a.
Tam nie wyhamowałem. No.
Sprężyna była uszkodzona i około 30% zakresu tego gazu traciłem, no przez co było bardzo ciężko jeździć na wyłączonej.
Ale co zrobił Kiełbas, mnie to ciekawi.
W tym momencie mam nowe manipulatory, gdzie mam usztywniony gaz i tutaj chciałem podziękować Kubie z VPS za podarowanie mi ich. No i dzięki temu tam też jest gaz usztywniony, dzięki czemu o wiele ciężej się go wciska. No i to spowodowało, że moje tempo jest lepsze, popełniam mniej błędów. Te błędy nadal są, ale one w niedługim czasie zostaną wyeliminowane. Mam nadzieję, że już na tym kanale wrócę do regularności, bo ostatnio wyjazdy, braki wyścigów powodowały, że odcinków tu nie było regularnie.
Ten sezon to jest tragedia. Pod względem mojej jazdy.
Mam plan tutaj zacząć wrzucać FIFA 23 Ultimate Team, ale to jeszcze potrzebuję chwilę czasu, żeby pewne sprawy ogarnąć z tym związane.
Jakie to są klasyfikacje? Zobaczmy. Czyli może internet zadziałać w telefonie, byłbym wdzięczny.
No i mam nadzieję, że filmy będą pojawiały się częściej, też będą filmy z kamerą, tak jak możecie zobaczyć.
Baxter jest przede mną, Progress, Shark, Ezes.
No i mam nadzieję na lepsze rezultaty. Duża tutaj strata do lidera, ale może wciąż jest szansa, żeby powalczyć o wicemistrzostwo w DTS-ie. W VPS-ie jestem przedostatni w tabeli, więc tak naprawdę tam nie mam żadnych oczekiwań, byleby jeszcze zapunktować do końca sezonu, bo mam wyścigi, punkty, przepraszam, tylko z pierwszego wyścigu sezonu.
Mogę ewentualnie, mówię, wicemistrzostwo może się uda. Ale Rado też teraz wiedzie, więc też będzie ciężko. Duża to różnica. Szkoda, że się nie udało Achima dogonić.
Gratulacje dla Rada i Black Kinga. Black King tutaj ładnie pozycję odrobił, Rado pomimo problemów z połączeniem, bo go w trakcie wyścigu wywaliło, wygrał to.
Szkoda, szkoda.
I gratulacje dla doktora Matka i Achima.
Ale mniej niż 10 sekund. No dobrze.
Oni mnie zaskoczyli swoim rezultatem.
Może będzie jakieś zgłoszenie czy coś.
No a ja mogę wam podziękować za oglądanie tego odcinka.
I gratulacje dla doktora Matka. Nim jestem szczególnie zaskoczony na tym podium.
Zapraszam do lajka, subskrypcji.
Dobre tempo.
Zapraszam do Rada na jego kanał, link w opisie.
Baxter kończy za mną. Szkoda, wolałbym, żeby był niżej, bo z nim walczę w tabeli.
No i dziękuję za oglądanie. W tym tygodniu VPS nie jeździ, także widzimy się prawdopodobnie dopiero w niedzielę na streamie z DTS-a na moim Twitchu.
I ty jestem zdenerwowany, idę pograć w FIFA. No nic. Dziękuję wszystkim, co byli. Dziękuję za oglądanie tej parodii jeżdżenia po raz kolejny. I do zobaczenia w jutro. Bo jutro jest split F2, w sensie, że bolidami F2 w VPS. W środę nie ma, bo Polska gra. W czwartek pewnie split for fun, jeszcze sprawdzę.